Cześć, witam w rozgrywce ligowej pomiędzy graczami Bakero, czyli ja, tutaj w lidze oznaczone jako ZIOM, a Rafałem, aka Dyntka Mocna. Już taki jest jego nick tutaj na Battle.necie. Rafał gra tutaj Protosami, natomiast ja Zergami. Zrobiłem tutaj taki trik, który pozwolił mi na to, że przez chwilę mogłem, kiedy mój robotnik budował budynek, przez chwilę mogłem budować robotnika, gdyż zanim mi się zbudował overlord dodatkowego supply'a. Tymczasem buduję także nieckę rozrodczą, a Rafał od razu poszedł tutaj niżej, żeby zbudować sobie pylona, kuźnię i bramę i móc tutaj budować obronę od razu na <clears throat> drugiej bazie. <clears throat> Tak, i już buduję działko fotonowe, więc jeżeli chciałbym mu tutaj wjechać z zerglingami, to nie będzie to jednak takie skuteczne. Moje overlordy zostałem wysłany tu na zwiat, żeby zobaczyć, co on tutaj będzie robił z grubsza. Teraz zabudowuję ekstraktor. No, komorę rewolucyjną, nieckę rozrodczą. A tutaj już się buduje, nie, wciąż się budują robotnicy. I buduję kolejną bazę. Jachur na razie jeszcze jej nie buduje, ale tam rozbudowuje się dość nieźle do obrony swojego naturala. Więc szybka obrona. I już powstaje pierwszy zelota. Pozwolę sobie na przyspieszenie. <clears throat> Już pierwsze zerglingi poszły i będą lecieć, licząc na to, że może coś tam go uczkną.
No ale nie, widać, że szybko się przekonałem, że to jest po prostu już budowa zbudowana, dwa zerglingi to nic nie zrobią. <laughs> Jauchur jest zmuszony zbudować Nexusa w takim niekorzystnym miejscu, ponieważ sobie zablokował wcześniej kuźnią ten swój spot do minerałów. Dobra, mam tutaj parę tych zerglingów, ale to wciąż nie na tyle, żeby móc tutaj wejść i no już będą 4 wieżyczki w tym momencie. Tymczasem u mnie powstaje kolonia karakanów. Będę chciał budować karakany w międzyczasie, no a wydobycie już jest na pełnej parze w drugim miejscu. Biegną kolejne zerglingi. Mam tutaj widok mniej więcej tak z grubsza na to, co się tutaj dzieje. Widzę, że nie ma tutaj ekspansji jeszcze zrobionej, ale będę tu podlatywał coś, co nieco. Zobaczyć. Robotników Rafał ma dużo mniej niż ja. Także i innych jednostek. Dobra, idziemy zobaczyć, co się tutaj dzieje. Tak, zaczyna się budowa Void Rayów. Jak to jest po polsku? Promień otchłani. Także i zakład robotyki. No i także już jakieś stalkery. U mnie tymczasem buduje się trzecia baza. Z wojsk, no kiedy zauważyłem, że buduję Void Raye, to postanowiłem budować skazicieli. Mógł go jakoś kontrować. Ale teraz już szybko zbudował sobie, nadrobił trochę tych robotników Rafał. Ma ich 29, więc już mamy bardzo podobną ich liczbę. Kolejny wysłany na zwiat Changeling, odmieniec. Ale nic tutaj go nie zaskoczę. No, zauważył mojego teraz Overseera, ale już tutaj mam swoje jednostki, które będą mogły sobie z tym poradzić. Ten niestety jeden mi zginie. Drugi też? Nie, drugi przeżyje. Ale już leci kolejny. I także dwa kolejne wrota. Więc będzie masowa produkcja. Pewnie tego samego. Znaczy pewnie. Ja to grałem, więc dla mnie to nie jest niespodzianka.
Tak, produkują się we wszystkich trzech, ale no ma tutaj stalkery, na których tutaj nic nie zrobię akurat w tym momencie. Mam co prawda karakany, ale tutaj niżej nie przejdą w ogóle w żaden sposób jakkolwiek dalej. Tymczasem moje zerlingi są tak jakby wysłane na taki patrol. Lecą kolejne skaziciele. O, jest także obserwer. Sprawdza, czy tutaj mnie gdzieś przypadkiem nie ma. Znajdzie moich skazicieli. Ja nie znajdę jego, więc wie, że tutaj coś się szykuje. Tymczasem co? Obrona została taka, jaka była. Zabudowuje Jachur sobie tutaj kolejne złoża gazu. Lecą moje skaziciele, ale Rafał widzi te ruchy. No tutaj na to nic nie poradzę akurat, stoją sobie w takim soczystym miejscu. Tymczasem tutaj pasowałoby faktycznie wlecieć i mu to zniszczyć, ale no teraz już Rafał będzie budował obronę do tych. Mam już teraz chociaż parę mutalisków, które poradzą sobie. Powinien sobie poradzić. A tymczasem moi skaziciele używają zdolności specjalnej, by zaatakować Nexus, ale zostają tutaj zaskoczone przez Voidreje i następuje wymiana ognia, którą byłem zaskoczony całkowicie, że ją przegrałem. Ale jak tam ulepszenia właściwie u Rafała? Będziemy mogli zobaczyć jakoś ulepszenia. Są one. No u mnie jest już jedno ulepszenie zrobione dla lotnictwa, ale to nie jest wystarczające. Tak, otóż właśnie spodziewałem się, że koruptory, czyli skaziciele będą dobrą kontrą na Void Ray. Okazuje się, że właśnie nie. Potem to się upewniłem, że tak naprawdę skaziciele są jednostką typu Armored, a Void Raye kontrują ten rodzaj jednostek. Kontrują po prostu samo to, że mają taki tag najwidoczniej.
No jak to <laughs> ci robotnicy muszą daleko lecieć, żeby ten gaz zebrać, no cóż. No ale buduje, ma na tyle duże przyrosty, że buduje we wszystkich trzech. Wracając do tego, jakie mamy jednostki, no to ja wciąż mam dużo więcej robotników pracujących niż Rafał. Lecą moje kolejne koruptory. Już wtedy <laughs> powinienem zdać sobie sprawę, że to chyba nie jest skuteczne, żeby ich tak budować, ale no cóż. Swoją drogą Rafałowi zostaje bardzo dużo minerałów, którą nadwyżkę mógłby wykorzystać na budowę dodatkowych wieżyczek lub zelotów. Ale może coś będzie z nimi robić. No przyrost, mam mniejszy na pewno, tak mi się wydaje, przyrost gazu. Tak z pewnością. Bo u mnie gaz jest wydobywany wszędzie, gdzie mogę. Mam zerglingi zakopane w tym miejscu oraz w tym miejscu na wypadek, gdyby przyszedł. No i lecą jego Void Raye. Ja tutaj mam swoją... No ale już widzę, że coś nie tak. Tutaj zniszczony Changeling wraca. Dosyłam cały czas nowe jednostki. Ulepszenia, no u mnie jest tych ulepszeń dużo. Ale <laughs> rodzajów jednostek mam bardzo dużo rodzajów. No po prostu no, tak się składa. Często u Zerga w ogóle tak jest, ale też no, może powinienem się skupić na czymś jednym konkretnym, zamiast iść tak w wiele rzeczy naraz. Dobra, bo tutaj pewną rzecz sobie zaraz pominę, a tu jest natomiast duża walka przecież. Void Ray kontra koruptory. No i tutaj jest właśnie to, o czym mówiłem. Jak bardzo koruptory jednak nie są kontrą na Void Raye. Jak są po prostu ściągane. Z opóźnieniem przyszły niestety hydraliski. Ale też nie mają one chyba ulepszenia jeszcze do zasięgu, więc no to też im trochę przeszkadza. Tymczasem ja swoim wojskiem chcę już wejść tutaj na do środka, zniszczyć te wieżyczki, ale no nie mam po prostu jak zniszczyć tych kolejnych Void Rayów, które mi się już zbudowały, prawda? Więc to mi zostanie zniszczone i stracę także i tą bazę, a tymi robotnikami, no, cóż, no nie uciekałem.
Kolejne koruptory, które się już tworzą, tu również zostały niszczone na bieżąco. Ale przynajmniej mi się tworzą w miarę masowo. I to już chyba może będą w stanie sobie poradzić? Tak, będą w stanie sobie poradzić już. Jeszcze do tego hydraliski. Tak, więc tutaj się wybronię. Ale strat mam na tyle, że no dalej robotników mamy podobną ilość. Przynajmniej tyle. Dalej Jachur robi te Voidreje i odbudowuje sobie obronę. No moje wojsko jest takie bardzo niezorganizowane tutaj, nie przypilnowałem totalnie go. Bo mogłoby lecieć wspólnie i wtedy by coś tam się faktycznie dało zrobić. A moje siły są po prostu bardzo rozproszone. Leci na mnie znowu, ale go nie zauważę chyba. Nie, zauważyłem go. Mam także jednego rządcę szczepu, który w sumie nie powinien lecieć w tamtym kierunku. Tak, już nie leci. Musiałem trochę cofnąć, ale nie no. I tak z łatwością sobie z tym wszystkim radzi, no. Nie wiem, czy cokolwiek mu zniszczyłem. Ma tu 6 tych Voidrayów. No nic, próbujemy dalej jakoś się odbudować pewnie. Tu mam tych dwóch koruptorów, które też mogłyby walczyć w sumie, ale cóż. Próbuję takiego sneaky ataku samą, samiutką górą. Ja w tym czasie moim rządcą szczepu niszczę tutaj tych robotników trochę, ale nie na tyle dużo. Stracił paru, ale zostaje zniszczony. Natomiast tutaj Rafał już wchodzi mi na górę bazy, na same tyły, żeby zniszczyć po prostu bazę overlordów. I to mi bardzo niszczy tutaj o supply'e. Dopiero teraz zareagowałem, ale no nie dość szybko, żeby tutaj to zniszczyć. Przydałoby się faktycznie coś, co... No już za późno dla mnie, tak czy tak. Tak czy tak to już jest po partii, bo no już ma tutaj trochę tych jednostek i ja nie będę w stanie tego zniszczyć. Jest tego po prostu za dużo. Nowe, które mi się tworzy, no po prostu też wysyłam je trochę pojedynczo i to też nie jest faktycznie dobre. Tutaj no z zergami trochę ciężej jest manewrować tym wszystkim.
Tu czasem zauważę też moje zerlingi. Dosyła jednostek. No ale tak naprawdę może przejść sobie po tych bazach po kolei. Więc no cóż, partia skończona. <laughs> No dziękuję za obejrzenie, zapraszam do... Na pewno będziemy grać jeszcze kolejne partie ligowe, więc zapraszam do obejrzenia. Wydaje mi się, że nauczyłem się na swoim błędzie tutaj i błędy, które porobiłem tutaj, mam nadzieję, że już nie będę powtarzać. No tymczasem trzymajcie się, cześć.